Anioły Irokeza Oświecenia oraz żołnierze obronnej armii AZRAD, Armii Zjednoczonych Rebeliantów Aniołów Demokracji wzywają Was do pełnej mobilizacji. Jesteśmy obecni w Miasteczku Wolności przed polskim Sejmem, gdzie zainstalowaliśmy scenografię do kosmicznej Odysei Star Wars King of Poland. To tam będziemy Wam pokazywać prawdziwe oblicze władzy świętobliwego religiobożka, który tak się obwołał na naszej ziemi, że chce zostać naszym królem. Przybywajcie do nas. Od 5 do 11 będziemy tam aktywni. Mamy wspaniały program, wspaniałe grafiki, wspaniałą muzykę, wspaniałą oprawę scenograficzną. Będziemy mogli pokazać, jakie oblicze prawdziwe chce nam tutaj sprzedać za nasze portfele dłużne imperator K2 JKW. Ciemnej strony mocy. Na to mu nigdy w życiu nie pozwolimy. Stwórzmy najsilniejszą armię obronną AZRAD na świecie. Do tego potrzebujemy 3 milionów żołnierzy. Mamy taką nadzieję, że to nam się uda razem stworzyć. Czyli do boju! Brońmy naszych lokalnych samorządów, brońmy naszych lokalnych ojczyzn, brońmy naszej wspólnej ojczyzny Polski oraz naszych zagród technologicznych.